Koła wymienione. I teraz jeszcze pozostaje proces adaptacji czujników. Do prawidłowego przeprowadzenia tego potrzebujemy trzy rzeczy. Puszki piwa, specjalnego przyrządu i kluczyka. Dobrze, najpierw łyk. Bierzemy kluczyk, czujnik i spróbujemy przeprowadzić. Dobrze, teraz tak. Ma być samochód na luzie, zaciśnięty hamulec. Przekręcamy kluczyk. Dobra, wyłączę dmuchawę. I teraz tak. Szukamy sobie. O, jest, dobra. Teraz naciskamy przycisk set. Tutaj. Czy chcesz zmienić ustawienia? Oczywiście, że tak. Jeszcze raz set. O, trąbnął, czyli jest gotowy przyjąć nowe ustawienia. To teraz będziemy ustawiać i pokazuję, przy którym kole mam zmienić ustawienia. Jest migacz, tylko przy tym jednym. Dobrze, szukamy. Jest. Przyrządzik. Przyciskamy. Jest. Zgasło. Idziemy dalej. Pokazuję. Znowu. O, to ma być to koło i tu się świeci. Dobra, szukamy zaworku. Jest. No. Próbujemy. Dobra. Zgasło. Świeci tu. Tylny prawy świeci. Dobra, szukamy tylny prawy. Załapało. I teraz powinien być tylny lewy świeci. Świeci. Dobra. I teraz powinno raz trąbnąć i dwa razy, czyli kwestia zakończenia całej procedury.
Już. I jesteśmy w domu. Koniec. Aha, nie, to jeszcze nie koniec. Teraz należy się łyk piwa.